Witam. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale w Polsce dyktatura ma już się coraz lepiej. Jesteśmy chyba już na poziomie Korei, Białorusi, Rosji, albo już nawet lepiej. Pani Joanna, która zażyła tabletkę poronną, ponieważ jej ciąża zagrażała życiu i zdrowiu, została namierzona, albo nie wiem w sumie jak to się wydarzyło, ale została przeprowadzona rewizja w mieszkaniu, zabrany laptop, telefon. W szpitalu pilnowało ją czterech policjantów, chyba mafiozi i największe zbirzy, zbiry nie mają takiej obstawy. Także pokazuje to oblicze polskiego państwa, łamanie praw kobiet, w sumie łamanie wszy-, wszystkich obywateli praw, pozbawienie wolności słowa i wszystko, co przysługuje w kra-, w kraju demokratycznym, którym powinniśmy być, a nie jesteśmy. Także strach pomyśleć, co będzie dalej, jeżeli ta partia nieobliczalna, w sumie partia chyba psycholi już, jeżeli takie państwo mamy i w sumie kurwa nawet nie wiem, czy ci policjanci nie mają rodzin, dzieci, córek, żon. E, chyba jak to, to tak jak to Kukiz powiedział na mównicy w Sejmie, że największe debile i idioci idą do policji. I to chyba jest prawda, bo normalni ludzie tak się nie zachowują i nie traktują tak kobiet. Ocencie to sami i pomyślcie, co dalej będzie z naszym krajem. Pozdrawiam.